dziewiętnasta trzydzieści zagramy koncert Scoring for Skolimowski. Mm, e, hołd dla Jerzego Skolimowskiego, szczególnie w drugiej części, e, w drugiej części koncertu wybrzmi suita, którą specjalnie przygotowałem z tematów filmowych, które były użyte u Jerzego Skolimowskiego. Bardzo taki różnorodny materiał, bo, e, pan Jerzy współpracował i z Komedą, i z Trzaskowskim, ale także z Hansem Zimmerem, który u niego debiutował, e, co będziemy mogli usłyszeć, e, we fragmencie. Także Paweł Mykie-, Mykietyn, e, Organek, który będzie również obecny, mm, z nami na koncercie.
Mam przyjemność i duży honor wystąpić na tym koncercie z utworami, które skomponowałem do, do, do jego filmów. Zaśpiewam też piosenkę Cata Stevensa I Might Die Tonight, która została wykorzystana i specjalnie napisana do filmu Jerzego Skolimowskiego w roku siedemdziesiątym Na samym dnie.
W pierwszej części, e, troszkę inna muzyka. E, Marcin Stańczyk, e, ze s-, premierowym też wykonaniem suity z filmu Ciemno prawie noc. E, bardzo różnorodna też, e, faktura, bo są jej takie fragmenty mocno współczesne, ale są też piękne, wokalne, mm, e, bardzo takie intymne, mm, części. E, Suita Wojtka Urbańskiego w orkiestracji Staszka Słowińskiego z filmu Hiacynt, także premierowo, specjalnie przygotowana na, e, na festiwal. Mm, przedpremierowo zupełnie, e, Paweł Mykietyn i, e, jego najnowsze, najnowsze dzieło, e, czyli muzyka z filmu I O, e, który właśnie święci triumfy, ma w ogóle doskonałe recenzje na festiwalu w Cannes. No to są te główne pozycje i faktycznie to będzie niezwykle różnorodny koncert i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Serdecznie zapraszam na koncert Scoring for Skolimowski dwudziestego piątego maja o godzinie dziewiętnastej trzydzieści I C E.